There has been an awakening. Have you felt it?
Hej! Moja koszulka mówi sama za siebie. I'm fucking dying, man, ale są newsy i trzeba o newsach powiedzieć kilka słów. Jeśli ktoś by się zastanawiał dzisiaj, dlaczego e, intro wyglądało jak wyglądało, to ja bym obwiniał ludzi z Twittera. Ehm, no ale to tak, to tylko jest taka moja mała sugestia, nie żeby coś, nie? Więc wychodzi kolejny FNAF, ludziska. Bo po to tu jestem, żeby mówić, kiedy wychodzi kolejny FNAF. O, teraz będą lepsze kolory na kamerze. Generalnie to I'm fucking hyped, dude. Bo, bo przedtem były jakieś dzikie teasery, była taka dziwna strona, pokażę wam teraz. Była taka dziwna strona i był teaser wrzucony na YouTube'a i wszyscy się zastanawiali, o co chodzi, ponieważ teaser wygląda, jakby mógł być zrobiony przez fanów. Jakby to jest... To, to z jednej strony ludzie byli pomiędzy myśleniem, że wiecie, że to jest, że to jakiś nowy sposób na teasowanie czegoś przez Scotta, albo to mógł być fanmade. Nie było tego jak potwierdzić, Scott milczał, wszyscy milczeli, była cisza. A datę wyjścia FNAF A R znaleźliśmy Piraty drzwi, bo Scott sam na stronie na Steamie pisał, że to będzie około... O, no, dokładnie. No, no. I nagle dzisiaj bang, wychodzi to. Przedtem oczywiście jeszcze kilka leaków było, ale jakby... Wiecie, oczywiście no to jest dalej zmodyfikowany zwiastun, to nie jest stricte to, co dostaniemy w grze, bo to będziemy widzieli na ekranach małych telefonów albo tabletów. Mam nadzieję, że będą wspierali iPada, to będę widział więcej. <laughs> Tak, oczywiście, jakoś to nagram, co będzie najdziwniejszym nagraniem jakiejkolwiek gry ever, bo V R jeszcze jest jakoś ogarnięty, bo to dalej jest jedna kamera i, i tak dalej, mimo tego, że gram w inny sposób, bo po prostu stoję. Ale wyjście na dwór z telefonem. Więc to były pierwsze teasery tego wszystkiego, jak to się tam działo. Nikt nie wiedział, czy to jest prawdziwe, czy nie. Dzisiaj jest piątek trzynastego. Ja nie wiem, czy dzisiaj zdążę ten film wrzucić. Prawdopodobnie nie. Zobaczycie go pewnie późnym piątkiem albo bardzo, bardzo wczesną sobotą. Co nie. Na tym etapie Scott już potwierdził, że FNAF A R to jest prawdziwa strona i jeżeli nie wszystkim działa, tak jak pokazałem poprzednio, jak ta strona wyglądała, ona tutaj wygląda u mnie cały czas tak, nawet jak odświeżę, ona została zaktualizowana i u niektórych usuwanie ciasteczek, tych cookies i cache'ów w przeglądarce działa. Ja muszę włączyć osobną przeglądarkę i strona wygląda w ten sposób, można zrobić pre-register. I jeżeli klikniecie sobie pre-register i dacie tam y, swój mail, to dostaniecie to, co widzieliście na początku filmu, filtr do Snapchata z Freddym. Nie, nie, nie jest on najlepszy, ale jest to oficjalny Freddy na Snapchacie. That's fucking cool, dude.
Teraz wiecie, haha, będzie hmm, Freddy Review, więc odkopali screeny, które zobaczymy później, że gdzieś tam liknęły. To jest prawdopodobnie ikonka gry, taka oficjalna, bo to jest z konta twitterowego, ale jest właśnie w tym kształcie ikonek, jak są na iPhone'ach najczęściej. I na większości innych telefonów teraz też. Plakat z Bonnie mówi: Our animatronics have, have been specially designed to never keep you alone, czyli, czyli one, one będą cały czas gdzieś w pobliżu. Like, what, dude? Um, aktorka głosowa, która podkładała głos pod Leftiego, wraca do gry, więc Lefty będzie w grze. A to są te wspomniane screeny, tutaj są wyższe rozdzielczości, czyli to jest to jest Fredongo. To są screeny z gry prawdopodobnie, jak to będzie wyglądać. I podoba mi się, że jest opcja włączenia latarki, bo to jest faktycznie tak, jakby się biegało z latarką. I to jest wszystko. Masz, masz opcję do latarki, masz rażenie prądem i masz baterię swojego telefonu. Jakby w Pokémonach Go mnie to troszeczkę wnerwia. Próbowałem Pokémonów Go. E, ta gra wyszła moim zdaniem za wcześnie, powinna być bardziej rozwinięta. Teraz jest bardziej rozwinięta, ale, ale coś jest zbyt skomplikowane jak na moje. Próbowałem tą z Harry'ego Pottera, Hogwarts, coś tam. Też jest za dużo tego. It's a lot to take in. A tutaj to jest, się wydaje dość proste. Poza tym, że no, like, to wygląda dobrze jak na, na grę na telefon. W sensie, bo pomyślałem sobie o tym, no gra na telefon może być albo, albo bardzo słaba, albo bardzo dobra. I jakby sęk jest w tym, ja, ja podziwiam Scotta za to, że on, on potrafi, no nie oszukujmy się, no gry na telefon, nie, ten Springtrap w ogóle, Jezu, on, on tu wygląda, jakby faktycznie mu to mięso jakoś rozrywało, jak on otwiera tą paszczę. Zajebiste. Jakby, nie oszukujmy się, ale gry na telefon to nie jest gatunek gier, na który ludzie do końca czekają. To jest coś, co jest wciskane z każdej strony. E, ludzie na to próbują robić gry, ale to ma... Największy market, market na gry na telefony są e, w Azji. E, dlatego też na przykład Diablo Immortal wychodzi. Nie dla ludzi, którzy grają w Europie czy w Ameryce, chociaż też między innymi, głównie dla Azji, bo oni tam spędzają tym dużo czasu i dużo wykorzystują mikrotransakcji. Tutaj jest to inna sprawa, bo właśnie nawet jeżeli Scott wchodzi w taki dziwny gatunek gier, powiedzmy, bo gry na telefon są dziwne, to wiem, że on to zrobi dobrze, bo gościu nie, nie ma jakichś dziwnych zachcianek, co, żeby zepsuć swój, swój franchise. On się o niego tak stara, tak o niego dba. Patrzcie, ile, ile z filmem schodzi, jak to długo, dużo czasu zajmuje, żeby on cokolwiek z tym ruszył. Jak bał się komuś oddać grę w czyjeś ręce, na przykład właśnie tak jak Steel Wool teraz. I co? Steel Wool zrobiło zajebistą grę z FNAFa V R, przy czym prawdopodobnie e, mam wrażenie, że do tego update'u będą wychodzić, bo teasowali ostatnio, że wychodzi, że będą wychodzić te Withered Animatroniki. Nie wiem, czy do FNAFa dwa konkretnie, czy do nowych game modów, ale kinda liczę na nowe game mody, bo ta gra ma potencjał Na więcej. Jakby to miało być płatne D L C, ja to, ku-, ja to kupię. Ale ta gra była tak dobra, się przy niej tak bawiłem, że to jest, to jest szoker. Więc, y, tutaj jest jeszcze ich oficjalny Twitter, mają piękny banner, to też jest tak, jest tak ładny render, to jest tak, ten Bonnie tutaj daje mi takie vibe, to wszystko, wszystko co tutaj widzę daje mi takie vibe z The Joy of Creation, że to jest szoker. Ta gra może być dobra, ja cieszę się, że Scott jest takim człowiekiem, że on ostrożnie z tą serią stąpa krok po kroku. Dodatkowo z Upcoming Projects wychodzi kilka gier. Po pierwsze jest FNAF Into Madness, który był teaserem, bo ja w ogóle nie robiłem FNAF Newsa odnośnie poprzednich teaserów, prawda? I'm a fucking Dumbo, dude. Okej. Scott Games kropka com, wychodzi coś takiego, dwa tysiące dwudziesty. FNAF World kropka com pięćdziesiąt osiem i to chyba jak było podjaśnione, to coś tam pokazywało? Probably the worst idea he's ever had. Five years for this? Are we a joke to you? Stopped caring after the Dream Theory, Reddit user. It's like he doesn't even care anymore. I to jest na stronie FNAF Worlda i jakby, jeżeli Scott zrobi FNAF World dwa, jakby ja wiem, że ta gra to, by, to był niewypał. Ta gra była dla niego nieopłacalna, chociaż on, he doesn't care at this point. Wyda, wydał FNAFa sześć za free Ultimate Custom Night. Widać, że mu na tym nie zależy, ale jakby jak ja tyle spędziłem dobrego czasu przy FNAF Worldzie, jakkolwiek on dziwną grą nie był, ja w dwójkę tak chętnie zagram. Like, okej, więc potencjalnie, po, pomyślmy sobie teraz, y, potencjalnie, że tak, wychodzi FNAF A R jeszcze, tak? Into Madness to jest to, co było teasowane tutaj prawdopodobnie, nie jestem pewien. E, ale nie, nie, to jest to, co, zaraz, on teasował coś innego. Into Madness to było coś, na czym on miał sam pracować, ale to jest wstrzymane, więc załóżmy, że gdzieś kiedyś jest, może Steel Wool dokończy. Teraz e, pracuje nad pięćdziesiąt osiem, czyli to jest trzecia gra. Porty konsolowe, tego nie liczę. Triple A Game to jest taka gra wysokich lotów, to są gry typu, nie wiem, Star Wars Battlefront. To jest gra pokroju, nie wiem, Uncharted prawdopodobnie. To są te, te drogie, poważne gry. FNAF dostanie drogą, poważną grę i nie wiem, prawdopodobnie coś było napisane przedtem, na poprzedniej, po, poprzedniej wersji tego posta, że to miało być chyba multiplayer. FNAF Battle Royale, bitches! Okej, to cztery gry. Yy, nowa seria książek. Coś jeszcze to be estimated, druga gra od Steel Wool. dwa tysiące dwudziesty. Pięć gier.
Ja, ja przedtem naliczyłem źle, myślałem, że sześć. Pięć gier jest zapowiedzianych na kolejne dwa czy trzy lata. Stoi mi! No kurwa, stoi mi, okej? Nie wiem, jakby za każdym razem od FNAFa trójki wszyscy myślą, no to FNAF się kończy, to już jest it's the end. A FNAF cały czas się rozpędza, jeszcze film jest w produkcji, like... Nie wiem, jestem dumny ze Scotta z tego, jak on poprawnie prowadzi swój franchise. To jest absolutnie zajebiste, co on robi. Nie wiem, cieszę się, że gra, którą naprawdę uwielbiam, jest tak dobrze rozwijana i cały czas się trzyma. Ja nawet jakbym nie robił filmów na YouTube, ja bym się tak cieszył, ja tak te gry lubię, że to jest, jest po prostu szok. Nie mogę się doczekać, aż, aż zagram i nagram FNAF A R. Jak tylko coś będzie, to prawdopodobnie postaram się ogarnąć w miarę szybko, ale montowanie tego i sklecenie tego z, z wszystkiego może być bólem. Chyba się cieszę, że kupiłem te wszystkie mikrofony bezprzewodowe do V R-a i tak dalej. Jesus, no, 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 widzicie, FNAF, FNAF mnie popycha w nowe terytoria, jak nagrywać nowe rzeczy. FNAF mnie teraz popycha, żeby wyjść z domu. <laughs> To tego nie było. Dobra, dzięki za obejrzenie. Um, tak jak zawsze trzymajcie się. See ya next time. Na razie.